Cześć.
Cześć wszystkim.
No.
<laughs> Witamy w kuchni naszej, jak widać.
Witamy w, w kuchni w ogóle.
Słuchajcie, będziemy dzisiaj ponownie e, testować chipsy.
Po raz tysięczny.
No, nic na to nie poradzę. Słuchajcie, chcecie to macie po prostu e, oraz ja mam wrażenie, że trochę na nas już spoczywa tutaj jakiś obowiązek, jesteśmy jakimiś ekspertami powoli, bo już drugi, już drugi raz e, otrzymaliśmy paczkę e, w ogóle z drugiego końca świata, z miejsca, e, podobnie zresztą jak ostatnio, gdzie podejrzewam, że możemy nigdy nie trafić, więc właściwie to jest mega super i mega słodkie i mega fajne, że mamy okazję spróbować tych rzeczy i trochę e, też wam jakby spróbować przybliżyć e, ten smak, e, no i pokazać, jak wyglądają.
Powoli tak. I dziękujemy bardzo.
Więc dziękujemy bardzo za przesyłkę
Dziękujemy Eli i Grzesiowi z Tajlandii.
z Tajlandii.
Z Tajlandii jest przesyłka, tak.
Tak, znaczy, no, ja nie wiem, czy oni tam są na stałe, no jak sobie, jak niech sobie będą gdzie chcą, no a co?
Ja tam nie wiem, czy oni gdzieś mieszkają, tak.
A co, moja, moja sprawa?
No tak, ob, oby, oby im się wiodło. A chyba się wiedzie, skoro wysyłają.
No jak nam wysyłają chipsy?
No dobra. No dobra, to przypomnij, to przypomnij zasady.
Wariaty jakie. Słuchajcie, zasady są proste. Eee, degustujemy najpierw. Eee, zmiana jest taka, że od teraz wprowadzamy, że oddzielnie ja oceniam i oddzielnie Patryk. Na skali od jeden do sześciu. Czyli tak jak w szkole.
Tak jak w szkole.
Mamy, bo bywało już tak, że mm, jakoś tak nie zgadzaliśmy się za bardzo, więc niech będzie sprawiedliwie i na koniec będzie niespodzianka, jak podliczymy punkty i będą chipsy odcinka.
A ci odcinka, no.
Super niespodzianka, no błagam cię.
Super, fajna niespodzianka, no.
Super niespodzianka i w ogóle zainwestowaliśmy i mamy nowe karteczki w kształcie serca. Only love for chipsy, okej? Wie, i mamy oczywiście cytrynę, e, która będzie... Musisz naprawdę pokazywać na, na tym perelowskim talerzyku.
No tak, mówisz o czymś, to trzeba pokazać.
Więc będziemy e, sobie odświeżać e, jamę ustną przed kolejnym smakiem.
Dobrze.
Jesteś gotowy?
Jestem gotowy, dajesz.
Z Tajlandii było dużo naprawdę rzeczy, dlatego podzielimy to na dwa odcinki, bo były też słodkie.
Mhm.
Też będziemy je próbować na następnym odcinku. Ale mamy jeszcze zaległe Pringlesy ze specjalnej edycji, jakiejś światowej. W ogóle chciałbym powiedzieć, że chyba wszystkie osoby na całym świecie wysłały do nas zdjęcia tych Pringlesów.
Tak, to prawda. Dziękujemy.
Przez jakieś ostatnie dwa tygodnie zalewaliście nas tymi zdjęciami. Czy widzieliście po prostu te wszystkie wiadomości od was o tej treści?
Tak, a moja koleżanka Aleksandra, którą pozdrawiam, napisała do mnie: Patryk, czy oni wam płacą za, za reklamę tych Pringlesów?
Nie, nikt nam nie płaci.
Nikt nam nie płaci, żeby była jasność.
Nikt, nikt nawet nie, nikt nawet w życiu nigdy do nas nie napisał z Pringlesów ani nam nie podziękował.
Tak.
W ogóle mają nas w dupie, no ale przywykliśmy do tego, więc no po, po prostu sobie, słuchajcie, przynajmniej podjemy.
Dzień jak co dzień. Tak.
Zaczynamy.
Zaczynamy od Pringles. To tak się, bo ta seria tak się nazywa, to ma coś związane z piłką nożną, ale nie interesuje mnie to, bo w ogóle nie widzę, nie rozumiem sensu tego sportu.
Pringles. Mhm. A jaki jest smak?
To jest, słuchaj, burger wieprzowy.
Burger wieprzowy, okej.
Burger wieprzowy. Tak to wygląda, ta paczuszka. W ogóle e, te wszystkie trzy smaki e, są, były przynajmniej, nie wiem czy nadal w Biedronce dostępne.
No.
Wydaje mi się, że za niecałe siedem złotych e, od sztuki.
Czyli w dobrej cenie, no.
No jak na Pringlesy dobre.
No.
Zazwyczaj to tak powyżej dyszki albo koło dyszki mi się kojarzy. Otwieram. Mmm, pachnie intensywnie.
Po jednym, tak?
Mhm, na razie po jednym. Nawet nie czekasz na mnie. Po prostu jak zwierzę. Dobra. Już oblizałeś?
Uspokój się i jedz swojego.
Wiecie, że on wylizuje Pringlesy czasami? Jak patrzę na niego, czasami jest ukradka i on po prostu je wylizuje.
No bo są pycha.
Coś mi się kojarzy ten smak. A, już mi się kojarzy.
Z czym?
Barbecue.
Aha.
Podobne są, ale biorę drugiego. Ale
Mm.
ogólnie bar... <laughs>
<laughs>
Jeszcze chwila i za to też nam monetyzację zdejmą. <laughs>
Są słodkie. Trochę.
Właśnie chciałem to powiedzieć, tak. E, e, są trochę e, słodsze niż barbecue.
Czekaj, potrafię z nosku. E, wiesz co, jestem zdziwiony trochę tym, że są słodkie, bo burgery nie są słodkie.
E, ale one są takie trochę słodkie. Barbecue też samo w sobie ma taki posmaczek delikatnej słodkości. Ale to ma bardziej. Bardziej ma i...
Dziwne.
E, nie, poczekaj, muszę jeszcze wyjść palca. Nie patrzcie tak, też to robicie. Mm.
No.
Intensywny smaczek został.
Tak.
Są dosyć intensywne. Mm, nie są złe. Ja ogólnie lubię e, barbecue, zarówno sos, jak i chipsy. To są jedne z mojej, mojej czołówce. Mm, ale są smaczne, ale trochę jestem rozczarowany, bo ja nie czuję tutaj burgera.
No. Nie, w ogóle nie czuję burgera.
Nie, burger...
Końcóweczka.
<coughs> Czekajcie, bo tyle tych przypraw było, że mi utkwiło. Ale fajny kubek. <laughs> Burger, no ma jakieś tam składniczki, tak?
No.
I jestem w stanie zrozumieć, że bułka, no może nie ma za bardzo smaku, ale są jakieś warzywka raczej. Nie? A ja tutaj bardziej czuję sos z tego burgera, nie?
Tak.
Nie? Nie masz wrażenia?
Tak, sos czuć. Zdecydowanie sos.
Hmm. No dobra. Ja to daję ocenki. Co ty mi tutaj zabierasz, koleżko?
No bo ja też chcę dawać ocenki.
Chcesz oddzielnie? O Jezu, to poczekaj. A jaki chcesz kolor?
No, come on.
Dobra, a to ja... Dobrze, jaki chcesz kolor? Żółty może być?
Żółty może być.
Dobra, ten miał pomarańczowy. Ale to nie mówimy sobie, czy nie? Nie, no mówimy.
A po co? Przecież każdy ma swoje ocenki.
No dobra, no ale możesz mi powiedzieć, na ile dasz.
Ale zobaczysz sobie na opakowanku.
Jezu, ale ja teraz będę się stresował, a nie możesz mi powiedzieć?
Nie, nie mogę, zobaczysz.
Hmm. No trochę jestem rozczarowany, e, że nie jest taki... E, brakuje mi czegoś takiego innego. To już kojarzę ten smak. No. Cztery.
Tak.
Cztery plus dałem. No bo jednak mam słabość do barbecue, ale trochę jestem zawiedziony. No ale tak, żeby było widać, koleżko, no gdzie? Ty nie masz doświadczenia w naklejaniu karteczek. Proszę bardzo. Jesteś gotowy? Ty lubisz, nie?
Tak.
Mm. O Jezu, ja lubię cytrusy, ale...
Super są.
Nie wiem, co sam zrobić teraz. Lecimy dalej.
Lecimy dalej z tym koksem.
Następne mamy kebab. To może być... To, to liczę tutaj naprawdę na coś ciekawego, bo y, kebabowych Pringlesów i nic takiego podobnego to ja nie kojarzę.
Chyba są lejsy? Coś są jakieś crunchipsy może, no.
Crunchipsy. Crunchipsy e, takie karbowane i kiedyś lubiłem bardzo. Lubiłem kiedyś bardzo.
No.
No, czuć e, curry. Od razu.
Oj tak, bardzo mocno.
Ale no, spoko, ja lubię. Mm.
Hmm.
Anyż.
Anyż.
Trochę mi się kojarzy ze smakiem mm, kaczki chyba po pekińsku.
Tak. Smakaczki.
E, już e, degustowaliśmy e, w jakimś z ostatnich nagrań. No ale ma trochę ten smak. Ma, znaczy, nawet nie trochę, ma, no ma.
Kebabowy.
Jak, jeżeli kupicie przyprawę do kebabów, są takie przyprawy, wiem o tym wszyscy.
Tak. Wiemy o tym wszyscy.
I na pewno pewnie każdy z nas kiedyś ich używał. No to to tak smakuje.
Tak.
Czyli właściwie
I na końcu jest taki ostry posmak.
masz jakiś pyłek na ustach.
O Jezu, tak bo mnie swędzi, tak.
Tak?
Gdzie?
A gdzie cię swędzi? O Jezu, tak tu!
Tu.
Ale...
Ale śmiesznie się złożyło. Ha, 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 ha.
Ale... Ale numer.
Dobra, oceniamy.
Mm. Nie, ale dobre są. Dobre są. Mhm. Mm.
Czujesz taki ostry posmak?
Tak, na koniec. No, na koniec.
Tak.
Zwłaszcza jak obliżałem palce. Też tak?
Tak jak mówiłem, no.
Eee...
Naprawdę? Ale dlaczego tak nisko?
Tak.
Są tak samo jak tamte, twoim zdaniem?
No bo to nie jest moje. Tak.
Nie no, dla mnie to, ale to, to, to zasłu...
Czwóreczka.
pięć minus.
No.
Bo przynajmniej, wiesz, coś jest innego. Więc ja nie mogę dać tak samo jak tamte, moim zdaniem. Ale jesteś dzisiaj surowy. Kurde, patrzcie.
Taką jestem osobą surową.
Patrzcie jak... Ale trochę, ja trochę. O! Sweet chili. Chili już miałem, e, ty też zresztą doświadczenie próbować, więc ciekaw jestem, czy czymś będą się różnić od klasycznych chili.
Tak. Zaraz się przekonamy.
Wydaje mi się, że chyba w Polsce nie ma klasycznych chili e, Pringlesów, ale gdzieś jadłem za granicą i mi smakowały bardzo. Mhm. Ja już czuć pierwsze ugryzienie. Mhm. Wydaje mi się, że to to samo chili, co klasyczne chili za granicą.
Aha.
Nie?
Mm.
Rzeczywiście, no.
Trochę mi taki syntetyczny jest ten smak.
No wiesz.
Nie no wiem, ale jakby wiadomo, ale nie smakuje to jak prawdziwe takie chili, chili, które można sobie, wiesz, coś tam skroić czy wetrzeć sobie w oko, tylko smakuje...
No bo to jest słodkie chili.
Grrr. Ale jest taki syntetyczny posmak mm, przyprawy takiej, wiesz,
Jest. Trochę, wiesz, co mi się kojarzy?
octowe, trochę octowe może.
Mi, <laughs> mi się trochę kojarzy. Nie wiem, czy jeszcze są takie przyprawy, ale kiedyś były w kostkach. Chyba Knorra.
No jak nie ma, no gdzie ty żyjesz?
Kojarzysz, o co chodzi?
No oczywiście, że są.
To coś, tak, to coś takiego.
Buliony takie.
To nie są buliony, to jest przyprawa, którą się rozgniata, tylko oni po prostu dają to w kostce, a nie w proszku z jakiegoś powodu.
Aha.
Bo why not, nie?
<laughs>
<laughs>
No dobra.
Słuchajcie, mi smakowało, ale jadłem już to.
Mm. Ja też.
My mamy jakąś za, du- za dużą skalę. Czy, czy mogą kiedyś zejść chipsy, nie wiem, powyżej, poniżej czterech?
Dlaczego?
Chyba nigdy nam nie zeszły, bo zawsze nam smakują.
No to prawda, no.
No ale... A, proszę. Proszę, jaka niespodzianka, widzisz? Dwie czwórki z plusem.
Święto, jesteśmy zgodni.
<laughs> Wreszcie!
Cytryna time.
Nie jedz pestek, bo ci urośnie.
W brzuchu?
Tak.
Mama tak mówiła i, i ja w to wierzyłem. Trauma do dzisiaj.
A urosło? Przenosimy się do Tajlandii. I co mamy pierwsze? Opakowanko bardzo ładne.
Kocham te opakowanka. Chcę od razu powiedzieć, że jestem mega fanem tych wzorów na opakowankach.
A i to też jest chili. A, to jest e, hot and spicy seaweed, czyli mm, wodorosty, tak?
Wodorosty, no.
Ostre. Ale w ogóle chciałbym zaznaczyć, bo już ostatnio jak robiliśmy też e, e, Pringlesy z Azji, to mówiłem, że są chipsy mniejsze i opakowanka mniejsza, że mi się wydaje.
No. No.
I teraz mam możliwość porównania. Są mniejsze. Są mniejsze.
Tak to się robi. Jak oni mają to pionowo zobaczyć? Są rzeczywiście mniejsze.
Są mniejsze. Są mniejsze. Nie wiem o co.
Średnica tego okręgu jest mniejsza.
No, wysokościowo, ilościowo to w ogóle. Są mniejsze. Poczekaj, bo jeszcze wiesz co chciałem. Otwieram.
Dobra, ale chciałem tutaj od razu zobaczyłem, że mają inne ten wieko.
Tak.
Bo u nas zawsze są te wieka.
Tak.
A patrzcie, oni mają taki ładniejsze według mnie chyba.
Ładniejsze.
Tak, bo jest kolorowe, wiesz, coś tu się dzieje.
W ogóle y, to y, nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, że y, Pringlesy mają y, fabrykę w Kutnie.
No. O Jezu!
I na, tak, i na przykład te właśnie Pringlesy y, z Biedronki są robione w Kutnie, a tak, a gdzie jest te drugie?
Ulica Wschodnia trzy.
A. No ale chyba wydaje mi się, że te azjatyckie to chyba nie za bardzo, nie?
Myślę, że nie są robione w Kutnie.
Nie miałoby to chyba sensu za bardzo.
Myślę, że nie.
No ale skąd wiesz? Skąd jesteś takim cwaniaczkiem? Trochę są, niektóre są tutaj połamane, ale one przybyły y, tyle, że jakby mają prawo. No. To jest dla dziecka, dla niemowlaka. No ale i tak zjem.
Mm.
Nie wydaje się, że konsystencja też jest trochę inna?
Są jakby twardsze. Grubsze może.
Tak. Są jakby twardsze.
Wydaje mi się, że są grubsze.
Smakują. A nie masz posmaku frytek? Są jakby takie bardziej frytkowe. Nawet od tamtych, yy, co ostatnim razem próbowaliśmy, mi się wydaje. Chyba że to po prostu teraz mam porównanie z tymi naszymi i dlatego jest taki kontrast.
Ale mają dużo przyprawki. Zobaczcie ile.
Tak, i to jest taka zielonkawa jakby? Ale nie są takie ostre. Może to jest... Yy...
Na końcu są trochę ostre.
Na końcu są trochę ostre. Tak jak chili.
Tak jak chili. Mhm.
No ale jest taki posmak rzeczywiście trochę tych wodorostów, nie?
Jest.
Jest. Czuć to. Hmm. Kurde, są fajne. Ale czy to jest mój smak? Hmm.
Ja już mam ocenę.
A ja nie wiem, co tam masz.
No, wiem, ponieważ zakryłem ją.
Dobra. Hmm.
No.
No dobra. Nie, no nie, nie mogę dać. Przestań na mnie wywierać presję. cztery plus. Nie, dobra, dam pięć minus. Dobra.
Dlaczego? Nie cztery plus?
A ty dałeś cztery plus?
Dlaczego nie cztery plus? Ja to, to zadałem pytanie na razie.
No bo kurde, no mają taki fikuśny smak i są z... Taki mają dziwny też posmak właśnie jakiś, jakiś jakby frytkowy.
To jest moja ocena.
Czyli telepatia.
Ściągnąłeś po mnie.
Nie, nic ci nie ściągnąłem, bo nie widziałem wcale.
Ale jesteś, wiesz co, ściągara, zgapiara jesteś.
To jesteś ty.
Fajnie.
To jest on.
Fajnie, bardzo fajna zabawa.
Nie zasłonię tego ludka, bo jest taki śmieszny. pięć minus razy dwa.
Czyli razem dziesięć z dwoma minusami.
Kolejny smak, a przed nami
Jaki?
Tom Yum Song Reum?
Mniam, mniam, mniam.
Nie wiem, to jest jakaś zupa chyba. Ale wydaje się, myślę, że znowu będzie pikantna, bo widzę tam chili i kolendra.
O, kolendra. Mniam, mniam, mniam.
Kolendra jest super. Kolendra jest super, kocha i chyba jest jakiś imbir, cebula, limonka.
Kocha i.
Oj, będą dobre. Dobra, ale najpierw weźmy cytrynkę sobie. Czuję, że to będzie to. Dużo cytrynki, żeby odkazić tam, to by były ostre. O Jezu. Ale będą z tego gify. Dobra.
Jedziemy.
Uff. Ale mało. A, może się połamać.
No przestań tak cię wciągać nosem.
Dziwne. Trochę krabowo jakby. Czekaj, nie mogę wyjąć. Za pełnego, tak?
Ale mi oplułeś.
No, nie znajdę teraz całego. Mam takiego.
Jeszcze drugi. Daj.
Okej, jest ostre na końcu. Jest ostre na końcu i to nie jest taka sama ostrość jak e, tamto słodkie chili. Nie, tak, nie ma tutaj tej słodyczy.
To jest ostrzejsze o wiele.
Nie ma słodyczy, ale wiesz, co to może być? To może być też ten... Nie wiem, czy to jest imbir, czy to jest tylko w mojej głowie. Ale może to być. Ale... Czujesz kolendrę i limonkę?
Limonka czuję.
Tak? Właśnie średnio.
Ja już mam ocenę.
Nie wiem. Hmm. Słuchajcie, no nie są to sensation kolendrowo-limonkowe.
<clears throat> No nie.
Ale są dobre. Myślę, że muszę też do nich powrócić, e, nie jedząc e, wcześniejszych, tak?
Wcześniej. Mhm.
I myślę, że mogą mieć inny smak, ale czuję tę ostrość na końcu.
Tak, tak.
Więc no będę się trochę trzymał tutaj. Hmm? Wow, naprawdę? No ja dałem cztery plus. Dla mnie trzymają poziom, ale nie było tego dla mnie wow. Przed nami dwa ostatnie smaki dzisiejszego dnia i nie będą to Pringlesy, więc będzie dopiero niespodzianka, bo ja sam nie wiem, co to jest.
Ale opakowanie jak Pringlesy trochę.
Tak. Poppadoms Uncle Sabas.
Popadoms.
To może są jak... I chyba znowu... <laughs> znowu chili.
Pokaż. O, to ładne. <clears throat> Zobaczcie, jakie ładne to jest. Słodkie.
Czyli to są takie...
Ładne.
Mm, ale one przynajmniej tutaj na... Zaraz, musimy to otworzyć. Na obrazeczku wygląda...
Musimy otworzyć, nie ma tutaj co.
A, lentil chips. O kurde, to nie będzie mi smakować.
Dlaczego?
Bo ja nie lubię ciecierzycy.
Ja lubię.
To jest dla mnie zdrowe i jeszcze są, proszę państwa.
Boże!
Coś, czego może brakować e, niektórym osobom. Ale poczekaj, bo jeszcze musimy najpierw cytrynkę.
No ale pokazuję.
Jest, tak, jest jeszcze podział tutaj. Ładnie, ładnie. Wy, wydaje się bardzo dużo przypraw. Ja lubię dużo przypraw.
Dobra, ale najpierw cytrynka.
Ach. Czekaj, bo tu...
Uh, mocny staw.
Jebło, jebło, ewidentnie. No, wiedziałem, a musiałeś wziąć tego najbardziej przyprawionego. Od razu rzuciłem na niego.
Przestań pluć!
No sorry, no takie życie. A ja też mam dobro przyprawionego. O, o. To jest słodkie. Jebnie mnie zaraz, ostre? O Jezu, jebło mnie. O Jezu.
Taka dziwna konsystencja. Taka trochę papierowa?
Tak, trochę tak.
Nie? Taka trochę papierowa. Na początku jest bardzo słodkie, później jest bardzo ostre. Dobra, wezmę drugiego. Nie jest ostre dla ciebie? Nie chcę, żebyś mi tu zszedł.
Nie, tylko dziwna. Dziwię się. O, spadło. Oj, spadło.
Wow. Mm, no, ewidentnie czuć, że to nie są ziemniaki.
Tak.
A, czy mi smakują? W sumie, kurde, nawet tak. Dziwna jest ta konsystencja, dziwny jest, ale wiesz co ci powiem?
Dziwne.
One jebły trochę tak, jak mi zabrakło w Pringlesach. Nie? O tym mówię. Dobra, wiem, co to jest.
No.
Soczewica.
Aha.
To jest ten posmak.
Tak.
Taki właśnie papierowaty. No ale nie było to złe. Jestem trochę rozdarty.
Dobra, oceniamy.
Jestem rozdarty. Hmm. Mogę jeszcze małego?
No nie możesz!
Ale ja wcześniej miałem złamanego.
Nie obchodzi to.
O, kurde.
O Jezu. To jest moja cena.
No. Ile? Wow, dlaczego tak mało?
No nie wiem, jakoś nie jestem przekonana.
Ja dałem piątkę. Słuchajcie, bo jestem pozytywnie zaskoczony.
To nie jest tak mało, to jest całkiem dużo.
Jest... Y, to się wydaje takie, trochę jest zdrowe, zdrowe chipsy, tak?
Trochę tak.
Wiesz, o co chodzi? E, więc ja nie jestem przekonany do takich wynalazków, ale są ciekawe, nie są złe i mają naprawdę dobry smak.
Ale...
Może to jest kwestia też tego, że ten smaczek jest bardzo intensywny. I ciekawy jest, przechodzi bardzo fajnie ze słodkiego w ostre.
To prawda.
I dlatego też może ten e, papierowy posmak e, tak mi nie przeszkadzał. Wrócę do tego chętnie. Papierowy posmak.
Posmak. Frąckowiak śpiewa taką piosenkę, no.
No wiem, wiem, to było. Ostatni smak na dzisiaj i mamy znowu coś innego, ponieważ jest to mister Potato Crisps.
A pan wygląda trochę jak Mario.
I jeszcze na dodatek mamy takie szczęście, że jest limited edition i są znowu pikantne, ale tym razem krewetki. Mamy dzisiaj dzień, mamy dzień na ostro, słuchajcie. No, czyli wracamy do ziemniaków, więc jestem bardzo ciekaw, czy to będzie ziemniak-ziemniak, e, czy będzie coś w stylu, coś w stylu Pringlesów. Mi się wydaje, tak jak z tego co widzę.
Poka.
Krewetki lubimy. E, ostre lubimy. Ja już... Poczekaj, cytryna.
Cytrynka.
Osta- one last time.
Just one last cytryna.
Last cytrynka.
Mm. Cały czas te peski mi wpadają. Nie chcę ich.
Ani jeden nie miałem.
Cholery jedne. No wiadomo, wszystko na mnie. Wszystkie poszły do mnie. Czekaj, bo wylosowałeś sobie... O, mam tam dalej. A jesteś po prostu...
Mocny smak e, krewetki na pierwszy rzut.
Tak. Tak. Konsystencją, moim zdaniem, o, znowu ostro na koniec. E, przypominają e, konsystencją Pringlesy, ale nasze.
A nie tajlandzkie.
Nie. Jeszcze jeden. No. No i są, i są porządne chipsy, duże. A nie. Dla niemowląt.
Malutki.
Dobry staw?
Podoba mi się, że mimo, że jest bardzo ostry koniec, bardzo ostry.
Mhm. To cały czas czuć tę krewetę?
Tak.
Mhm. Tak. Ale się naostrzyliśmy dzisiaj, girl.
Mówię, muszę zjeść coś słodkiego za karę.
No wiem.
Za karę, bo to nie jest, wiesz.
W drugim odcinku będzie słodkie. Mm. Mm. No dobra. Niech będzie. Pokaż. O! A to ciekawostka. Ja dałem pięć plus. Też trochę dodałem może, bo wydaje mi się, że one będą też smaczniejsze, jeżeli nie będą próbowane po tylu innych ostrych, no.
W różnych smakach, tak. Dobra, dawaj wszystkie.
Dobra, czas na podsumowanko. Podsumowaliśmy wyniki i zwycięzcą dzisiejszego dnia, tak chciał los, słuchajcie, są ostatnie, czyli mister Potato, ale kurde, mister Potato.
Tak chciał los.
No, spoko.
No tak, tak, tak.
mister Potato przypomina trochę Krawczyka.
Nie, to jest Mario przecież.
Trochę Krawczyka, trochę Mario.
To jest Mario.
Takie połączenie. E, więc... E, co tu dużo gadać. Jeżeli będziecie...
No, gratulujemy zwycięzcy.
Gratuluję, gratulacja, jeżeli będziecie mieli okazję e, jakimś cudem znaleźć je gdzieś, e, czy może tam na miejscu, czy gdzieś przez internet.
Czy gdzieś na ulicy,
Warto.
czy w skrzynce na listy, to warto.
Warto. Powiem wam tak. Warto.
Warto. Dobrze, dziękujemy wam bardzo za dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że bawiliście, bawiliście się świetnie.
Tak dobrze jak my. Ja mam wrażenie, że jesteśmy cali czerwoni i w ogóle.
Wiem, ja muszę iść do tej, do zimna kąpiel, ale na razie pa, pa. A Sarah, dziękujemy, pa, walki.
Pa.